Dzień dobry, witam Was, kochani. Dzisiaj spotykamy się na czytaniu zatytułowanym przez Żagielka. Zatytułowany Dlaczego osoba, o której myślę, się nie odzywa? Dlaczego on, ona się nie odzywa? Zanim przejdziemy tutaj, będzie opcja wyboru, będą trzy grupki, natomiast zanim przejdziemy, moi drodzy, jedna tutaj <clears throat> z osób, która zamówiła u mnie czytanie na Tipply, podsunęła mi taki super pomysł na przekazywanie maila. I polega on na tym, że jak się logujecie, to w zakładce nick zamiast podawać jakieś tam, nie wiem, swoje imię czy jakąś wymyśloną nazwę, tam można właśnie wpisać adres mailowy, który ja będę widziała. Także dziękuję bardzo za pomysł, świetna sprawa. I przypominam o możliwości zadawania pytań właśnie na Tipply. Link będzie pod spodem filmu. No to co, przechodzimy. Przechodzimy do konkretów. Trzy opcje. Przygotowałam dla Was takie karteczki, kochani, z cytatami z Kubusia Puchatka. O, zerknę, czy widzicie. Powinniście widzieć. I tak, opcja numer 1. Wolę być starym, nudnym sobą, niż udawać kogoś, kim nie jestem. Opcja numer 2. Nie wiem, o co mi chodzi, ale chodzi mi o to bardzo mocno. I opcja numer 3. Czasami trzeba zrobić nic, żeby stało się naprawdę coś. Mam nadzieję, że wszyscy tutaj czytaliście Puchatka, oglądaliście Puchatka, pamiętacie postacie. Ja ze swojej strony bardzo, bardzo lubię tutaj Kubusia Puchatka i bohaterów, którzy mu towarzyszą. Dobrze, moi drodzy, to sobie wybierajcie. Ja tutaj trochę potasuję karty. Potasuję sobie troszeczkę.
Dobrze, przechodzimy do osób, które wybrały tutaj cytat numer 1. Wolę być starym, nudnym sobą, niż udawać kogoś, kim nie jestem. Dobrze. Co dla osób, które wybrały cytat numer 1, grupę numer 1. Dlaczego osoba, o której myślą, się nie odzywa? Dlaczego się nie odzywa i czy się odezwie? I jak to dalej wszystko się potoczy między wami? Grupa numer 1. Przyczyna zdarzenia, czyli odpowiedź na pytanie. Przyczyna zdarzenia. Co się takiego stało, że osoba, o której myślicie, się nie odzywa? Co się takiego stało dla grupy numer 1? Obecna sytuacja uczuciowa tej osoby, czyli co obecnie czuje w związku z tym, co obecnie czuje ta osoba. Czy się odezwie? I przyszłość tej znajomości, tej relacji, jak to się zakończy. Zerknę, powinniście widzieć. Moi drodzy, dlaczego się nie odzywa? Przyczyna, karta diabła. Może być tak, że z powodu zdrady, zazdrości, proszę sobie tą energię odwracać, tak? Bo to możecie wy się na przykład nie odzywać. Karta diabła, zazdrość, zdrada, również mogła być kłótnia, jakieś niejasności. Karta uzależnień również, tak? Mam wrażenie, że tutaj właśnie chodzi o kłótnię bardziej. Kłótnię związaną z jakimiś nieporozumieniami, z jakimiś wydarzeniami, które sprawiły właśnie to milczenie między wami. Już dopytamy tą kartę diabła. Dlaczego ta osoba się nie odzywa? Natomiast może tutaj chodzić o romans, tak? Też, że któreś z was tutaj pozwoliło sobie na zdradę, na ten skok w bok i jest tutaj, jak to się mówi, obraza majestatu, tak? Dlaczego się osoba nie odzywa?
Tak, wiecie co, chodzi tutaj o romans, chodzi o zdradę, jest królowa buław pokazana, kobieta piękna, kobieta, której trudno się oprzeć, kobieta gorąca i namiętna. Taki ideał, jeśli chodzi pod kątem seksualności mężczyzny. Tak, bo pokazała się królowa, dlatego mówię ideał mężczyzny. Na pytaniu obecna sytuacja uczuciowa tej osoby. Karta trzech buław. Karta trzech buław, która mówi o tym, że jest podjęta decyzja, żeby pójść w coś nowego. Tu jest taka sytuacja, jakby on się odwracał od was tutaj, tak? I patrzył z nadzieją w przyszłość, czyli patrzył z nadzieją być może na związek z tą królową buław. Takie mam wrażenie. Dopytajmy. Chce wejść w coś nowego, chce spróbować czegoś nowego. On tutaj ma plan, tak? Ma plan działania. Dopytajmy. Dopytajmy. Obecna sytuacja uczuciowa tej osoby. Karta dziewięciu mieczy. Jest tutaj zmartwienie, tak? Być może rozmyśla, czy to, co zrobiła ta osoba, jest w porządku, jest ok, czy to dobrze zrobił, tak jak, czy ta osoba dobrze to zrobiła, dobrze, że to zrobiła, czy to pozwoli mu zamknąć pewien etap, rozdział w swoim życiu i pójść właśnie w to nowe. Są tu lęki, są tu obawy, są tu nieprzespane noce. Także jest problem. Jest problem. Bardziej mu to siedzi w głowie, tak? W głowie. Czyli bardziej tutaj myślami jest przybity jak sercem, o czym zresztą mówią buławy, bo tutaj też nie ma, patrzcie, kielichów, nie ma uczuć, tak jakby on w ogóle nie, jakby ta osoba nie kierowała się uczuciami, empatią, emocjami, tylko bardziej jest to takie działanie na zasadzie właśnie buław, tego ognia i na zasadzie logiki umysłu. Czy się odezwie? No karta pustelnika mówi, że nie, bo pustelnik to jest osoba samotna, osoba cicha, osoba, która jak gdyby chowa się w swoje wnętrze, w swój tam zakamarek, gdzie czuje się bezpiecznie. I on tutaj przemyśluje sobie, tak? Rozmyśla nad tym wszystkim. On tutaj nie potrzebuje rozmowy. Czyli na chwilę obecną się nie odezwie. Przyszłość waszej relacji Paź Buław. Paź Buław, który mówi o tym, że możecie utrzymać kontakt i znajomość na pozycji takiej <clears throat> koleżeńskiej, przyjacielskiej. Jest tu podjęta, może być tutaj również próba podjęcia naprawienia tej relacji. Tak? Spróbowania jeszcze raz. Ale zobaczmy.
Ale zobaczmy. Przyszłość tej relacji. Przyszłość tej relacji, tej znajomości. Odwróciła się karta pięciu buław. Odwrócone pięć buław może mówić o tym, że wasz cel nie jest wspólny. To znaczy, że jedno by chciało spróbować jeszcze raz, a drugie nie do końca. W drugim jeszcze siedzi ten żal i ten ból i nie ma tutaj walki, tak? Nie jest podjęte działanie, nie jest podjęta walka. Więc tak jakby wasze przyszłe cele i zamierzenia, działania się rozmijały. Nie ma wspólnej drogi. Drogie jedyneczki, jest tutaj prawdopodobnie konflikt związany z romansem. Nie wiem, czy osoba, o której myślicie, weszła w jakiś romans, czy to wy tworzycie ten romans i na przykład druga strona się dowiedziała i ta osoba przez to ma teraz problemy, tak, nie wie co zrobić, nie wie co zrobić, czy odwrócić się tutaj od was, czy iść z wami w to nowe, tak? Na chwilę obecną jest na etapie przemyśleń ta osoba, tak? Myśli, co zrobić. Natomiast tutaj jest pokazana wasza przyszłość jest pokazana tak, że jedno by chciało, drugie niestety mówi nie. Drogie jedyneczki, tak to się u was pokazuje. Pozdrawiam serdecznie. Dwójeczki. Nie wiem, o co mi chodzi, ale chodzi mi o to bardzo mocno. Czasami mamy tak, że nie potrafimy zinterpretować naszych potrzeb, potrzeb naszej duszy, potrzeb naszego serca. Nie potrafimy tego skonkretyzować myślami. Zobaczymy, co tutaj karty powiedzą. Co dla dwójeczek? Dlaczego osoba, o której myślą dwójeczki, się nie odzywa? Dlaczego osoba, o której myślą dwójeczki, się nie odzywa? Dlaczego ta osoba zamilkła? Dlaczego ta osoba zamilkła? Co jest przyczyną? Co teraz czuje w stosunku do was, w stosunku do waszej relacji? Czy się odezwie? I przyszłość waszej relacji.
W tle karta dwóch buław, która może mówić o tym, że jest tutaj potrzeba podjęcia jakiejś decyzji, ale jeszcze się zastanawiamy. Moi drodzy, co jest przyczyną? Jakiś konflikt, jakaś walka. Zobaczymy, czego to dotyczy. O co tak tutaj była ta walka? Co było przyczyną konfliktu? Dlaczego osoba, o której myślą dwójeczki, się nie odzywa? Królowa monet, moi drodzy, czyżby znowu tutaj chodziło o osobę trzecią? Jest tu jakaś walka o kobietę. Może to być trygon ziemski, nie musi być. Natomiast ewidentnie mogliście pokłócić się tutaj o osobę trzecią. Co teraz czuje w związku z tym ta osoba, o której myślicie? 9 buław. Osoba ta czuje się skrzywdzona, oszukana, poturbowana przez los, rozczarowana w ogóle tą sytuacją, rozczarowana wami, waszym związkiem. Już powiedziałam to w jedyneczkach, wymieniajcie sobie tą energię. Ciężkie doświadczenia. Ciężkie doświadczenia, które teraz są przeżywane, natomiast brak jest tutaj zaufania. Natomiast jest determinacja i jest gotowość do walki, jest gotowość do obrony, być może do wyjaśnienia tej sytuacji, tak? Natomiast nie jest to, nie ma tutaj jakiegoś takiego komfortu uczuciowego. Tu jest dużo stresu i dużo, tak jak powiedziałam, takich nieprzyjemnych emocji. Dopytajmy uczucia tej osoby, uczucia tej osoby, uczucia tej osoby. Co teraz czuje w związku z tym wydarzeniem? Walczy o swoje ego, walczy o siebie, tak? Walczy o ten, bym powiedziała, o zachowanie twarzy, o zachowanie godności. Czy się odezwie? Karta cesarza. Cesarz jest osobą władczą, osobą, która robi co chce, która narzuca nam czasami swoje zdanie. Natomiast czwórki mówią zazwyczaj o takiej stabilizacji. Czy się odezwie? Ja bym powiedziała, że cesarz nie jest osobą, która pierwsza wychodzi z inicjatywą, tak? Ona czuje się władcą na tronie, więc to do jej stóp powinni padać inni. Więc moim zdaniem raczej się nie odezwie. Dopytajmy, czy się odezwie osoba do dwójeczek lub dwójeczki do tej osoby. Odwrócony rycerz mieczy, moi drodzy, nie ma przyspieszenia, nie ma działania, nie ma tutaj komunikacji. Więc raczej się nie odezwie, nie ma wyjaśnienia sprawy. I przyszłość waszej relacji pokazał się wisielec, więc nie będę teraz dopytywać nawet, ponieważ jest to zawieszenie, tak? Oboje jak gdyby potrzebujecie czasu na przemyślenie tej całej sytuacji. Popatrzenie na to z innej perspektywy. Być może zrozumienie też tego. Drogie dwójeczki, prawdopodobnie konflikt przez osobę trzecią sprawił, że osoba, o której myślicie, się nie odzywa lub to wy się do tej osoby nie odzywacie. Jest tutaj rozczarowanie, jest tu walka o resztę, o zachowanie twarzy, o resztki godności, także walka o to, żeby poczuć się samemu dobrze chociaż przez chwilę. Kontaktu prawdopodobnie nie będzie, nie będzie wyjaśnień. Tu jest duma, tu jest poczucie takiego, że bym powiedziała również, że jest to takie udawanie takiego, znaczy może nie udawanie, ale być może to ta osoba czuje się pokrzywdzona, tak? Pomimo, że może coś złego zrobiła, ale niektórzy ludzie są tacy, że tak potrafią to wszystko przedstawić sytuację, przedstawić swoją prawdę, że w kwintesencji wychodzi, że oni potrafią usprawiedliwić swój czyn i z siebie zrobić ofiarę, tak? Dlatego bardziej mam wrażenie, że tutaj będą czekać na to, aż ta druga strona spróbuje się odezwać i wyjaśnić. I jeśli chodzi o przyszłość, jest zawieszenie, brak ruchu, brak działania, przestój. Drogie dwójeczki, pozdrawiam serdecznie.
Trójeczki. Czasami trzeba zrobić nic, żeby stało się naprawdę coś. Zobaczymy, co tutaj Wam tarot odpowie. Dlaczego osoba, o której myślicie, się nie odzywa? Dlaczego się nie odzywa? Lub dlaczego to Wy się nie odzywacie? Proszę sobie tutaj energię wymienić, jak jest taka potrzeba. Dlaczego się nie odzywa? Co jest przyczyną milczenia? Co teraz ta osoba czuje odnośnie waszej relacji, odnośnie was? Czy się odezwie? I przyszłość waszej relacji. W tle karta sądu ostatecznego, która może mówić o tym, że wrócą jakieś sprawy z przeszłości, które uda się uzdrowić. Mówi także o jakichś wiadomościach ważnych. Dobrze, kochani. Dlaczego osoba się nie odzywa? Karta czterech mieczy. Problem może być bardzo taki prozaiczny. Może być po prostu chora, źle się czuć i potrzeba tutaj, nie ma po prostu siły ani ochoty, tak? Ma inne sprawy na głowie. Natomiast jest to także potrzeba, czasami w związku, w relacji jest taka potrzeba pobycia samemu, oddalenia się i spojrzenia na to z innej perspektywy, przemyślenia tego wszystkiego, tak? Jak gdyby rozmowa ze swoim wnętrzem. Druga strona często tego nie rozumie, ponieważ no denerwujemy się, jak nie wiemy, dlaczego nie mamy kontaktu z osobą, na której nam zależy. Ale czasami naprawdę ta potrzeba jest bardzo, bardzo silna, tej samotności, tego schowania się w taką swoją bezpieczną przystań, tak? Dopytajmy, dlaczego ta osoba się nie odzywa? Oczywiście jest to także karta rozstania, tak? Dopytajmy, dlaczego do trójeczek się osoba nie odzywa? Powiem tak, jest tu obraza majestatu. Jest tu obraza majestatu, ponieważ nie otrzymywała tyle, ile dawała z siebie. Nie było równowagi, nie ma równowagi w waszym związku, nie ma harmonii, nie ma wsparcia, nie ma pomocy. I jest tutaj prawdopodobnie tak zwany foch. Jaka jest obecna sytuacja uczuciowa tej osoby? Pokazała się kapłanka.
To jest tak troszkę jak w tej karcie czterech mieczy. Tu jest takie zagłębianie się w siebie. Kontakt z własną duszą, z własnymi emocjami, z własną intuicją. Takie, wiecie, troszeczkę za i przeciw, jak tu są te dwa filary, czarny i biały. Tak? Czyli jak gdyby takie rozmyślania, ważenie całej sytuacji. Natomiast ja mam wrażenie, że w karcie kapłanki to jest takie ciągłe myślenie nad tym. Zgłębianie takich sytuacji, zgłębianie rozmów i rozmyślanie nad tym. Taka analiza, bym powiedziała, tak? Zobaczmy, co obecnie czuje osoba do trójeczek lub w związku z tym, co się stało. Co obecnie czuje ta osoba? Karta świata. Wiecie co, mam wrażenie, że jest gotowa zakończyć to swoje takie użalanie się nad sobą i zacząć od nowa, i zacząć od początku. Tak? Obecnie mam wrażenie, że dopuszcza do siebie taką możliwość, żeby spróbować jeszcze raz. Czy się odezwie? Karta umiarkowania. Dopytam, natomiast mam wrażenie, że tak, ponieważ tu jest zachowanie równowagi, zachowanie umiaru, ale to jest także karta uzdrowienia. Więc myślę, że po tym całym przemyśleniu, po tej kontemplacji emocjonalnej w karcie kapłanki, nastąpi tutaj jakieś zrozumienie, nastąpi ozdrowienie i będzie próba nawiązania kontaktu. Ale dopytajmy, czy się ta osoba odezwie. Karta wisielca. Karta wisielca, która może mówić w tym wypadku o tym, że następuje uzdrowienie tego przestoju, tego, że do tej pory nic się nie działo, że nie było tego kontaktu. I przyszłość waszej relacji pokazała się w karcie Królowej Kielichów. Wyciągnę jeszcze jedną kartę. Przyszłość relacji dla trójeczek. Rycerz mieczy. Wiecie co? Tu jest tak. Jest dużo uczuć, jest dużo emocji. Królowa Kielichów to jest matka, żona, to jest wsparcie, to jest bardzo kochająca osoba.
I przy niej pokazuje się rycerz mieczy, który mówi o tym, że może być emocjonalnie pod wpływem jakiejś kłótni, tak? Ale mam wrażenie, że ta kłótnia wyjaśni całą tą sytuację i ta królowa kielichów, te emocje, ta miłość, ta empatia zwyciężą. Drogie trójeczki, prawdopodobnie chodzi tutaj, ta osoba, o której myślicie lub to wy, jesteście zwyczajnie urażeni, jest wam przykro, macie tego przysłowiowego focha, bo czujecie się niedoceniani, czujecie się tacy troszeczkę może też zbywani. Dużo w was jest takich przemyśleń, dużo kontemplacji, dużo zrozumienia dla tej całej sytuacji, natomiast jesteście gotowi otworzyć się jeszcze raz na tą relację. Tutaj mam wrażenie, że ten kontakt jednak będzie, że nastąpi uzdrowienie tego przestoju i po jakiejś tam kłótliwej historii, próbie wyjaśnienia tej całej sytuacji, no jednak ta królowa kielichów zwycięży. Drogie trójeczki, pozdrawiam serdecznie.